Bieganie dla początkujących. Jak zacząć biegać, jakich błędów nie popełniać. E, obalę też parę mitów, które prowadzą, no niestety do kontuzji, do uszkodzeń, do zniechęcenia się tym bieganiem, zaprzestania przygody z bieganiem i jak gdzieś tam zwiększać dystans. A więc tak, pierwsze, najważniejsze, no to obalenie mitu, że ja dopiero zaczynam biegać, nie potrzebuję, nie potrzebuję drogich, specjalistycznych butów do biegania. Tym bardziej taka osoba potrzebuje buty do biegania, bo większość osób, e, najwięcej kontuzji, o, najwięcej kontuzji zdarza się na początku naszej przygody z bieganiem. Kolejna sprawa to to, że jak zaczynamy biegać, nie używaliśmy tego naszego narządu ruchu, Budzi-, obudziliśmy się po trzydziestce, po czterdziestce, gdzie całymi dniami siedzieliśmy, mięśnie były osłabiane bądź przykurczane, jeśli chodzi o chociażby biodra, pozycja siedząca, utrwalenie przykurczu zgięciowego w stawie biodrowym, mocno napięty, sztywny mięsień biodrowo-lędźwiowy, czyli ten tutaj z przodu uda, oraz osłabienie mięśni pośladkowych z tyłu, po prostu po przeciwnej stronie, czyli antagonistów mięśnia biodrowo-lędźwiowego, więc tu już mamy jeden prosty przykład. Kolejna sprawa, no to na pewno nie ćwiczyliście mięśni stóp, więc tym bardziej potrzebujecie butów z odpowiednią stabilizacją, amortyzacją i przeciwdziałania waszym tym wszystkim ruchom skrętnym stopy, czyli nadmierna pronacja bądź nadmierna supinacja. Kolejna sprawa to to, że nasza stopa na dystansie jednego kilometra uderza od sześciuset pięćdziesięciu do siedmiuset pięćdziesięciu, nawet więcej razy na jednym kilometrze o podłogę. Nasza stopa tyle razy uderza, razy masa ciała, która zazwyczaj na początku, bo powód do biegania często jest taki, że chcemy zrzucić wagę, więc zazwyczaj na początku ta nasza waga ciała, masa ciała jest zbyt duża, więc tym bardziej e, razy ta nasza masa ciała, ilość kroków i słabe mięśnie, no to mamy gotowy tutaj, e, gotową uraz, gotową kontuzję przeciążeniową naszego aparatu ruchu. Więc yy, tak, potrzebujesz profesjonalnych, dobrze dobranych butów do biegania na początku swojej przygody z bieganiem, jeżeli nie chcesz później latać po lekarzach, fizjoterapeutach, szukać pomocy e, i walczyć z bólem, a w najgorszym wypadku zaprzestać biegania. Więc najważniejsze, dobre buty do biegania. Warto też, o tym też wspominam, zrobić sobie przegląd naszego ciała, tak jak samochód zostaje dopuszczony do użytku publicznego, do ruchu. Przegląd rejestracyjny, tak samo my powinniśmy zbadać naszą maszynę u trenera bądź u fizjoterapeuty, zobaczyć, jak ten nasz aparat, aparat ruchu funkcjonuje, żeby wiedzieć, na co się nastawić, które mięśnie ćwiczyć, które mamy osłabione, których zwiększyć ruchomość i tak dalej, żeby te nasze koła się kręciły, miały stabilizację i były w stanie przyjąć to obciążenie, na które je szykujemy. No i najważniejsze, nasza pikawa, serce.
Nie jesteście, yy, że tak powiem, pierwszej młodości, to jest jedna rzecz. Kolejna sprawa yy, to jest przede wszystkim, nawet jak ktoś jest młody, to jest to, że trzeba zbadać nasze serce, żebyśmy wykryli po prostu wszelkie jakieś tam nieprawidłowości i mieli e, spokój, bo mało kto robi E K G, a już tym bardziej E K G wysiłkowe. Jeżeli chcemy obciążać nasz organizm wysiłkiem fizycznym, to musimy zbadać najważniejszy narząd, który bierze udział podczas tego wysiłku fizycznego, czyli serce. Serce pompuje krew, serce jest obciążane podczas wysiłku fizycznego, to ono odpowiada za to, jak pracujemy, jak biegamy, jak funkcjonujemy, jak się czujemy, więc o serce trzeba zadbać. Jeżeli nie zrobiłeś badania, no to yy, powodzenia. Wielu przypadków jest takich, że osoby umierają yy, na biegu, nie trzeba szukać, więc E K G wysiłkowe każdy polecam, namawiam, zachęcam. Przede wszystkim biegacie dla zdrowia, więc zadbajcie o to zdrowie tak naprawdę, badając się na samym początku. No i później, jak zacząć biegać? Tak jak mówię, mamy buty, mamy ogarnięte badania, więc chcemy zacząć biegać. Nie potrzebujecie super drogich zegarków i tak dalej. Wystarczy Wam stoper albo telefony, jest teraz tych aplikacji milion, yy, jakoś i tak dalej, i tak dalej, więc możecie sobie pójść pobiegać. Zacznijcie naprawdę bardzo wolno, bo podstawowy błąd wszystkich to zaczynają za dużo, za szybko i potem jest zadyszka, a bieganie nie jest dla mnie. Nie. Zacznijcie od dwóch, maks trzech razy w tygodniu od marszu biegów. Na samym początku w ogóle, kiedy zanim chcemy podejść do tego biegania, pochodźcie dwa, trzy tygodnie na siłownię, poróbcie jakieś ćwiczenia, zwiększyć, zwiększcie ruchomość. Już tutaj nie będę się teraz zagłębiał co, jak, po co i dlaczego, bo wszyscy o tym wiedzą, dużo filmików z ćwiczeniami e, możecie znaleźć u mnie, więc pomijamy już ten fakt. Stricte teraz zajmiemy się bieganiem, chociaż ten fakt ćwiczenia, przygotowanie naszego ciała jest najważniejsze, ale to też będzie wynikało z tego, z tej naszej wizyty u fizjoterapeuty, który nam powie co, jak, czy u trenera, na co musimy zwrócić uwagę, bo tu i tu mamy takie nasze słabe ogniwa. Jesteśmy tak silni, jak słabe jest nasze ogniwo. Jak tak. Więc yy, przechodzimy już do stricte do biegania, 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 bo to Was pewnie interesuje. Zacznijcie od marszobiegów. Eee, dwa, maks trzy razy w tygodniu z przerwą między treningami, między bieganiami, między bieganiem. Od marszobiegów. Dwie minuty marszu, minuta spokojnego biegu. Jakiego tempa biegu? Takiego tempa biegu, w którym jesteście w stanie wypowiadać pełne zdania złożone bez zadyszki. Wtedy to jest to tempo komfortowe, budujące Waszą wytrzymałość tlenową, zwiększa się ilość enzymów tlenowych w komórkach, liczba mitochondrii, kapilaryzacja, zwiększa się też Objętość wyrzutowa z serca, czyli to, ile serce jest w stanie wyrzucić krwi na obwód podczas jednego uderzenia i dzięki temu później tętno nasze spada. Jak ktoś biega z pulsometrem, to potem może zaobserwować spadek tętna przy takiej samej prędkości, nawet prędkość wzrasta. Bieganie z pulsometrem zachęcam i jak najbardziej warto to używać, eee, szczególnie chociażby ze względu na aspekt zdrowotny i przede wszystkim aspekt ten treningowy. No ale dobra, spokojne to tempo, dwie minuty marszu, minutę biegu, dwie minuty marszu, minutę biegu. I tak zacznijcie od pół godziny, żeby całość trwała pół godziny. Później powtórzyć sobie to tam w następny dzień i w następnym. Kolejnym etapem e, tego progresowania naszego treningu, utrudniania, jest to, że zwiększamy sobie czas trwania ogólnego wysiłku, bo organizm lepiej znosi wydłużanie czasu trwania wysiłku, aniżeli wzrost intensywności. Wydłużamy sobie, lepiej się do tego adoptuje, lepiej to znosimy. Więc jak biegaliśmy trzydzieści minut, no to sobie zróbmy czterdzieści pięć, znaczy trzydzieści minut nasz marszobieg trwał, no to zróbmy sobie czterdzieści pięć minut, na przykład, tak strzelam z kosmosu teraz już. trzydzieści, czterdzieści pięć, chociaż to jest za dużo, czterdzieści, czterdzieści pięć dopiero. No dobra, mamy czterdzieści pięć, no to znowu dwie minuty marszu, minuta biegu, dwie minuty marszu, minuta biegu. I tak po tych dwóch, trzech tygodniach wdrożenia możemy już dojść do tego, że robimy minuta marszu na minutę biegu, minuta marszu na minutę biegu. E, nie ma co się wstydzić tym, że maszerujecie. Jest nawet taka specjalna metoda, metoda Jeffa Gallowaya, którą pokonuje się maratony, czy chociażby w ogóle na biegach górskich też wchodzenie, podchodzenie jest jak najbardziej uznawane za metodę startu, metodę startową, metodę, której też zawodnicy topowi stosują to, bo nie zawsze da się biec. Więc nie ma co się wstydzić tym, że maszerujecie. Więc marsz przeplatany z biegiem. Kolejna sprawa to pamiętajcie o tym, żeby po takim marszobiegu wykonać rozciąganie. Nigdy nie robimy żadnej rozgrzewki typu wymachy krążenia, yy, szarpania jakieś dziwne, podskoki, wyskoki przed tym treningiem, bo jesteśmy, organizm jest zimny, wychłodzony, nieprzygotowany do tego ruchu, a wy nagle szarpniecie nogą do góry, to łatwo tutaj o naderwanie, więc zapomnijcie o tym, wyjdźcie sobie na ten spokojny marszobieg, jakieś tam wykonania tych ćwiczeń, które Wam fizjoterapeuta bądź trener dał wcześniej, to to tak, ale wyjdźcie sobie na ten marszobieg i po marszobiegu rozciąganie statyczne w miejscu. O rozciąganiu mówiłem wielokrotnie, możecie znaleźć się o rozciąganiu siedem najważniejszych ćwiczeń rozciągających w moim e-booku biegacza, który możecie pobrać. Link do pobrania, darmowego pobrania jest tutaj w opisie. W opisie filmu wchodzicie i pobieracie za darmo e-book biegacza, w którym jest siedem najważniejszych ćwiczeń dla biegaczy. Tam jest opisane co, jak, po co i dlaczego, kiedy te ćwiczenia robić, dlaczego takie, a nie inne, jakie łączyć z rolowaniem automasaży, więc to naprawdę Wam przyniesie świetne rezultaty. I wracając do naszego treningu biegania, nawadniajcie się, tak? Jak im cieplej, tym bierzcie ze sobą picie, woda mineralna wysoko zmineralizowana, albo robić sobie domowej roboty izotonik. Jak to zrobić? Nie będę tutaj się rozwodził, znajdziecie w internecie, jest tego masę. Woda, miód, cytryna, troszkę szczypta soli i jest.
Tak więc marszobiegi, rozciąganie po, dobre buty, badania. To są najważniejsze rzeczy, które potrzebują osoby zaczynające biegać. I jeszcze raz przypominam, tutaj w opisie filmu jest właśnie link do darmowego pobrania e-booka biegacza siedem najważniejszych ćwiczeń rozciągających.